Zobacz, co się wyprawia. Widziałeś?
Ale i dźwięk ma ładny.
Czyli jak chce, to potrafi. Szkoda tylko, że zazwyczaj nie chce.
Dobra, mam tutaj błędy trzy w silniku.
Mhm.
Wypadnięcie zapłonu.
Jasne.
Czujnik położenia wału korbowego.
Ale o tym już mówił. E, w tym samochodzie czujnik położenia wału był wymieniany dwa razy. Raz to zamontował tak zwany zamiennik, no i kolejny mechanik mówi, że a to wina czujnika, bo było jakieś dziadostwo za-, zamontowane.
Mhm.
Więc zamówili oryginał za dolary i jest taka sama sytuacja. Dwa czujniki, e, no bo też tak sobie pomyślałem, no co może być w sytuacji, gdy auto nagle gaśnie? A. Nie ma prądu, B. Nie działa pompa paliwa, tak, czyli odcina nam paliwo, C. Nie ma informacji z czujnika.
Nie widzi obrotów.
No tak.
Ale to by się zgadzało nawet. Może instalacja gdzieś jest walnięta.
No nie wiem, na początku...
Bo mówiłeś, wspomniałeś, że jechałeś po wybojach, tak?
Ale to nie były duże doły, jechałem delikatnie, więc ta, ta wibracja nie miała raczej wpływu. Tym bardziej, że facet mieszka praktycznie na, na, na obrzeżach miasta i nie ma tam żadnego szutru. On wyjeżdża sobie z domu, wjeżdża na, na, na asfalt i, i tam się dzieje to cały czas, nie?
Już jest.
No jak do nas jechał, to on e, pięć albo sześć razy mu zgasł.
Dobra, jeszcze mam ostatni błąd, sprawność katalizatora rząd pierwszy. Ale to podejrzewam, że kwestia mieszanki, że mu po prostu nie pasuje.
Mhm. Wtórna rzecz.
Skoro było wypadanie zapłonu.
Wypadanie zapłonu dokładnie. Wypadanie zapłonu to w konsekwencji mu się nie zgadza. No ja próbowałem go trochę i przegonić, żeby wiesz, żeby on odpalił te cylindry pozostałe, żeby jakoś go przemęczyć. No nic mu się nie dzieje.
Mhm.
Ale od razu jak tylko um, ruszyliśmy, pyk.
Dobra, spróbuję skasować te błędy.
Adam zjechał na pobocze, by Kuba mógł je spokojnie skasować. Gdy chcieli odjechać, Dodge postanowił, że nadszedł czas na niespodziankę.
Widzisz? Dokładnie tak się stało. E, próbowałem zaparkować z gaz i teraz zobacz.
Zapalił. Ale też po jakim czasie, nie?
I zobacz, E S P od razu jest.
No jest.
Check E S P. Śmierdzi benzyną. Zobacz, jakie są błędy teraz.
Dobra. Mam czujnik położenia wału
Mhm.
i wypadnięcie zapłonu.
Okej, wypadanie zapłonu i czujnik położenia wału. No to nam niewiele to mówi. Zgaszę go. I zobacz, odpalił normalnie, zgasło E S P, już się nie świeci. Jest tylko check, który e, na stałe świeci, a nie miga.
Mhm. Okej.